Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam wszystkich piętnastego listopada. Imieniny obchodzą Albert, Leopold oraz Przybygniew. Nietypowe święta: Dzień Uwięzionego Pisarza, Dzień Slipek, Święto Wojskowego Centrum Geograficznego. Przysłowie: deszcz w połowie listopada, tęgi mróz w styczniu zapowiada. Mamy trzysta dwudziesty dzień roku, do końca roku pozostało czterdzieści sześć dni. Wschód słońca nastąpi o godzinie siódmej szesnaście, a zachód o godzinie szesnastej trzy. Dzień trwa osiem godzin i czterdzieści osiem minut. Jest krótszy od najdłuższego o siedem godzin i pięćdziesiąt dziewięć minut i jest dłuższy od najkrótszego o jedną godzinę i pięć minut. piętnastego listopada tysiąc czterysta czterdziestego pierwszego roku duchowny Wincenty, syn Pawła w Wielichowie, wyrzeka się heretyckich poglądów. W tysiąc sześćset trzydziestym roku do kościoła farnego w Wielichowie zostały podarowane dwa kielichy. Te dwa kielichy zostały wykazane w opisie sreber kościelnych z jedenastego lipca tysiąc osiemset dziesiątego roku. W tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku w Wielichowie mieszka rodzina o nazwisku Słowiczyk. A w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku organistą w parafii wielichowskiej został Mateusz Szumiński. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku na rynku w Wielichowie odbył się jarmark kramny, tak zwany jarmark ogólny. W tym roku w Wielichowie odbyły się jeszcze trzy jarmarki: szóstego lutego, dziesiątego maja i dwudziestego trzeciego sierpnia.
Przedwczoraj informowałem Państwa, że Kazimierz Szczęśniak udał się do Poznania w celu uzyskania informacji, jak tworzyć tajną organizację wojskową w Wielichowie. A piętnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Rada Robotniczo-Żołnierska pod kierownictwem Stanisława Bobkiewicza wykazywała się dużą aktywnością i sprawnością działania. Została wyznaczona niemieckim urzędnikom polska kontrola. Burmistrzowi przydzielono Stanisława Bobkiewicza, komisarzowi obwodowemu Stanisława Rosta, naczelnikowi kasy miejskiej Nowackiego, naczelnikowi urzędu pocztowego Bronisława Kaczmarka, kierownikowi szkoły Marcina Kaletkę. W skład Wielichowskiej Rady wchodzili wyłącznie Polacy, a w spotkaniu uczestniczyli księża Ludwik Górski i Józef Sztukowski, księża z parafii wielichowskiej. W celu zapewnienia porządku i bezpieczeństwa w Wielichowie i okolicy obok plutonu Służby Straży i Bezpieczeństwa mianowano polskich żandarmów Stefana Świetlińskiego i Stanisława Orzałkiewicza. W ten sposób Polacy stopniowo ewolucją przejmowali władzę w mieście i okolicy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku ksiądz proboszcz Stanisław Cichy zwrócił się z wnioskiem do Sądu Wojewódzkiego o wniesienie poprawek co do powierzchni przejętego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku gruntu należącego do parafii wilkowskiej. Ksiądz Stanisław Cichy domagał się, aby wyłączono z wyżej wymienionych gruntów ogród, podwórze i organistówkę stanowiących jeden przecinek zero pięć hektara, ponieważ należą one do gospodarstwa proboszczowskiego i wyłączono z przyjętego obszaru ziemię kościelną, to było jeden i trzydzieści cztery hektara, leżącą przy cmentarzu. Informacją z parafii wilkowskiej kończę kartkę z kalendarza z piętnastego listopada. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Państwa na nasze media społecznościowe. Proszę o subskrybowanie naszego kanału na YouTubie. Czekam na Państwa z kolejną kartką z kalendarza. Będzie to już szesnastego listopada. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.